Szczęść Boże, moi drodzy. Już jutro rozpoczniemy Triduum Paschalne. Jest to niesamowicie piękny i święty czas w życiu każdego katolika. Jednakże nie będziemy mogli spotkać się w naszym kościele parafialnym, ale będziemy przeżywać ten czas w naszych wspólnotach rodzinnych. Dlatego przygotowaliśmy dla Was cztery propozycje, jak jeszcze lepiej przeżyć te najbliższe chwile. Pierwsze dwie propozycje odnoszą się do samej liturgii, którą możemy przeżyć w naszym rodzinnym gronie. Pierwsza z nich to propozycja Triduumu w rodzinie, której tekst został opracowany przez, przez księdza Szczepana Kobielusa. I jest to forma skondensowana całej liturgii, którą możemy przeżyć razem wspólnie jako rodzina. Zawiera ona słuchanie i rozważanie Słowa Bożego, fragment Ewangelii, rozważanie zaczerpnięte z myśli papieża Franciszka, modlitwę powszechną i w zależności od każdego dnia jakiś taki aspekt wspólny razem z przeżywaniem Komunii Świętej duchowo. Jest to forma krótsza, taka skondensowana, ale bardzo fajna i bardzo piękna do przeżycia w rodzinnym gronie. Natomiast formą troszeczkę bardziej rozbudowaną jest forma zaproponowana przez Duszpasterstwo Akademickie Patmos wraz z Ruchem Światło Życie Archidiecezji Krakowskiej. Ksiądz Jacek Bernacik i ksiądz Krzysztof Porosło proponują taką formę Triduum w domu. Taka książeczka to jest odpowiednik jakby jednej tej strony. Zawiera ona dosyć troszeczkę bardziej rozbudowaną formę liturgiczną. Tutaj w Wielki Czwartek razem z nieszporami, razem z dosyć szerzej rozbudowaną liturgią słowa, wyjaśnieniami. Myślę, że jest to forma taka troszeczkę bardziej rozbudowana, pomaga też dobrze przeżywać w sposób taki szerszy każdą z liturgii poszczególnych dni. Dwie kolejne propozycje są to propozycje, które pomogą nam lepiej przeżywać każdy dzień. Pierwsza z nich to propozycja przewodnika katolickiego, który wydał taką książeczkę Wielkanoc w domu. Jest ona dosyć obszerna i dzieli się jakby, nie dzieli się na trzy części, tylko na jedną całość, ma sześćdziesiąt siedem stron, ale zdecydowanie ma w sobie wiele naprawdę ciekawych rzeczy. Na przykład tutaj mamy oprócz lektury duchowej, oprócz fragmentu Pisma Świętego pomysły, co w tym dniu możemy zrobić, żeby jeszcze lepiej zaadaptować się do danego dnia. Mamy nawet, słuchajcie, zachęty do odnalezienia obrazów, które nam przypominają i tym bardziej pomagają przeżywać dane chwile, do słuchowisk, pewnych plików muzycznych, a nawet filmów, które tym bardziej ubogacą ten czas przygotowania na zmartwychwstanie Pana Jezusa. Niesamowicie piękna, ciekawa propozycja. Myślę, że bardzo dobrze współpracuje jako uzupełnienie tych liturgii, żebyśmy mogli jeszcze lepiej ten czas poznawać.
I ostatnia propozycja to propozycja internetowa. To jest taki portal, który nazywa się Holy Week, czyli dosłownie Święty Tydzień. Jest to propozycja autorska, która zawiera poszczególne i filmiki, i zagadki, i gry, i łamigłówki dostosowane do każdego dnia. Każdy z tych dni mamy tutaj po, le, po prawej stronie na czerwonym pasku. Kiedy klikniemy dany dzień, oczywiście mamy na przykład dzisiaj Wielką Środę, propozycję na poranek, na południe, na wieczór i na dobranoc. Zawierają one naprawdę dosyć ciekawe pomysły, filmiki, inspiracje do jeszcze lepszego przeżywania, czy chociażby zabawy, gry, łamigłówki, puzzle. Cztery takie propozycje, moi drodzy. No nie możemy być ze sobą razem, ale tym bardziej przeżyjmy ten czas wspólnie, rodzinnie, dobrze i w pełni doświadczając tego, że Pan Jezus przychodzi do nas, ofiaruje nam swoje ciało, swoją krew, umiera za nas po to, żeby zmartwychwstać i żeby dać nam życie. Szczęść Boże.